To już 30. Piesza Pielgrzymka do Częstochowy. Pątnicy według prognozy pogody większość marszu spędzą w upale. I choć trasa będzie trudna, nie patrząc na niewygody, zaniosą swoje sprawy przed oblicze Czarnej Madonny.
Znaczy sama ogólnie idea pielgrzymowania to nie jest ani wymysł człowieka XX wieku, czy tym bardziej chrześcijaństwa, bo już w Starym Testamencie pielgrzymowanie było znakiem religijności i człowieka, czy rodzin. W Starym Testamencie od 12 roku życia dziecko było zobowiązane do jednokrotnego pielgrzymowania do Jerozolimy. Natomiast jeśli chodzi o pielgrzymkę stalowowolską, zrodziła się ona z pielgrzymki rzeszowskiej, bo przez pierwsze kilka lat, bodajże 4 czy 5 lat, pielgrzymi ze Stalowej Woli wędrowali z pielgrzymce rzeszowskiej, która się rozpoczęła w 1978 roku. Powiększająca się liczba pielgrzymów z tego regionu sprawiła, że inicjator, ówczesny ksiądz proboszcz, a obecny ksiądz biskup Frankowski, poddał myśl, a w zasadzie pomógł zorganizować, by grupa czy grupy ze Stalowej Woli trasą wcześniej przemierzoną, wyznaczoną, udały się na Jasną Górę. I tak się zaczęło. Sama zaś idea to jest takie, w człowieku jest taka potrzeba, żeby ukazać to, co jest w jego wnętrzu. I to, czego na co dzień nie doświadcza na pielgrzymce, na przykład dostępu do środków technicznych, kontaktu przez internet, doświadcza w innym wymiarze. Widzi drugiego człowieka, młodszego, starszego, bardziej zmęczonego i z tym człowiekiem nawiązuje relacje i tak jak słowo czy zwroty pielgrzymkowe mówią siostro, brat, one są autentycznie potwierdzone relacjami takimi w odniesieniu się, w korzystaniu z posiłków, z noclegów, w rozmowach. Jeśli ktoś nie poznał pielgrzymki od środka, czyli od wędrowania, to czasem może mieć taki trochę złudny obraz, że pielgrzymi idą, klaszczą, śpiewają, tańczą czasem przy ogniskach. Natomiast duch pielgrzymki to jest duch, który jest takim, jak nieraz powtarzam, zaraźliwym w dobrym znaczeniu. Wracający po pielgrzymce przekazują to, czego doświadczyli, to co przeżyli innym rodzinom czy też sąsiadom.
Pielgrzymka potrwa od 4 do 12 sierpnia. To nie będzie łatwy czas, bo wysokie temperatury i żar z nieba utrudnią drogę, ale dla wielu to nie problem, żeby iść i dotrzeć na szczyt najważniejszej dla katolików góry. Do tego dojdą bąble na stopach, otarcia, kontuzje, obolałe od marszruty ciało, zasłabnięcia, czasem zdarzy się choroba. To nie jest ważne, ważne by dojść, usłyszeliśmy.
Pierwsza, pozdrawiamy Was. Pomódlcie się za nas.
Idę w intencji przede wszystkim dziękczynnej za miniony rok, za to, co dobrego zdarzyło się dla mnie, za pozytywne zdanie egzaminów maturalnych, za pozytywne zdanie szkoły, za to, że się dostałem na studia. Myślę też, że to jest dobry czas na to, żeby iść, żeby poprosić Matkę Jasnogórską o to, żeby dalej sprzyjała na dalszej drodze życia, a także żeby obdarzała łaską potrzebujących i wymagających opieki. Ja idę już szósty raz. No jest bardzo fajnie, zawsze idę z grupą Świętej Jadwigi. W tym roku pełnię funkcję kwatermistrza tej grupy. Pierwszy raz jak byłem na pielgrzymce, to byłem wtedy w czwartej klasie, no było to dla mnie wielkie przeżycie. Masę ludzi, którzy po prostu idą w jednym kierunku, w jednym celu. Dawało dużo motywacji do tego, żeby iść do przodu i się nie poddawać. Mam takie doświadczenie. Potem już, jak już byłem trzeci czy czwarty raz, była taka pani, właśnie szła na początku grupy, miała 98 lat i szła bez kul, bez pomocy nikogo, sama szła naprzód na początku grupy. No i właśnie myślę, że dla każdego młodego człowieka było to taką motywacją, żeby właśnie nie poddawać się, cały czas iść do przodu, próbować i ofiarować to cierpienie właśnie w intencji ludzi potrzebujących, ludzi, którzy tego potrzebują i w intencji nawet swojej.
Nad bezpieczeństwem i prawidłowym funkcjonowaniem pielgrzymki czuwa wiele osób. Sztab porządkowy, ci, którzy zapewniają lepsze samopoczucie chorym, mają mnóstwo medykamentów, maści, plastrów, bandaży. Podczas marszu zdarzają się przecież różne historie. Jest też grupa muzyczna, by szło się lepiej, mocniej modliło i by droga była radosna. Wiadomo przecież, że kto śpiewa, ten modli się dwa razy. Nieocenioną pomocą od lat służą również strażacy, dzięki którym na postojach zapewniona jest woda do mycia. Teraz, gdy zapowiadane są wysokie temperatury, woda przywracać będzie siły i sprawność obolałemu ciału. Dla duszy posługi spełniać będą kapłani, bez których maszerowanie nie miałoby sensu. To oni nadają duchowości pielgrzymce, rozmawiają, pocieszają, tłumaczą i spowiadają. Odprawiają także msze święte, które są najważniejszym punktem każdego dnia wędrówki.
Ruszaj, ruszaj, gdzie ziemia obiecana jest.
Pątnicy ze Stalowej Woli mają do przebycia aż 270 kilometrów. Jak co roku po drodze miną ziemię podkarpacką, świętokrzyską i Śląsk, by dotrzeć do stóp Pani Jasnogórskiej. W drodze na Jasną Górę zatrzymają się na modlitwie w miejscach szczególnie ważnych dla katolików. Sanktuarium Matki Bożej w Sulisławicach, miejscu spoczynku błogosławionego Wincentego Kadłubka w Jędrzejowie, Sanktuarium Drzewa Krzyża Świętego na Świętym Krzyżu, Sanktuarium Świętej Anny Samotrzeciej na Górze Świętej Anny, w Kalwarii i Grocie Lurdzkiej.
Pielgrzymkę 2013 poprowadził ksiądz dyrektor Dominik Bucki z Sandomierza oraz ksiądz kwatermistrz Marek Drwiła z parafii pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Samborcu. W tym roku bierze w niej udział 1042 osoby, w tym 22 kapłanów, kleryków oraz sióstr zakonnych. Pielgrzymka stalowowolska wyruszyła w 6 grupach, które poprowadzili księża przewodnicy.
Króla świata.